Małe wypłaty i dzięki temu, że trafią do nas, mogą mieć o wiele większe pieniądze.
No, a my Polacy jesteśmy tacy, że jak nam przyjdzie odmowa, to machamy ręką i mówimy, no trudno, nie udało się.
No właśnie, bardzo dużo ludzi tak robi. Musimy walczyć, słuchaj, o swoje, no bo to jest taka nasza przewaga.
No, ale proszę pani, ja nie chcę sprawiać problemów, nie chcę tamten i tak dalej.
Wiesz co, ja ci powiem, o co chodzi. Często jest tak, że klienci nie pójdą do adwokata, bo trzeba mu zapłacić, ale nie chcą skorzystać z naszej pomocy, bo trzeba się podzielić. Rozumiesz, bierzemy jakąś prowizję od wygranej, ale przecież my sobie sami na swoją prowizję zapracujemy.
Rozumiem, rozumiem.
Klient ma kilka razy więcej niż by w ogóle niczego nie zrobił, nie? Na przykład powiem Ci tylko krótką, muszę to powiedzieć, powiem Ci krótką sytuację z poprzedniego tygodnia, no trochę smutna sprawa dla klientki.
Możemy...
Klientka się do nas zgłosiła, żeby sprawdzić ugodę, którą już podpisała, tak? 18 miesięcy się leczyła, pani z Poznania. Dostała 54 tysiące, była zadowolona, że dostała takie pieniądze, rozumiesz? I okazuje się, jak przeanalizowaliśmy jej dokumentację, że wyceniliśmy sprawę na 340 tysięcy, ale sprawa jest zamknięta bez podpisania ugody.
Mhm. Bo jest ugoda, tak? Mhm.
Bo jest ugoda. Ugoda zamyka wszelkie roszczenia, tak? Więc jeżeli jakiś klient ma zawrzeć tą ugodę z ubezpieczycielem, no to naprawdę
Najpierw dzwoni do was.
Tak.
dzwoni do nas.
Tak się umawiamy, proszę państwa.
Lepiej, żeby zadzwonił, żeby to skonsultował z nami, dlatego że wtedy ma większe możliwości dotarcia do większych środków i naprawdę nie stracić tych pieniędzy.
No i tu stawiamy kropkę. Europejski Lider Odszkodowań, tak nazywa się firma, którą reprezentujecie. Honorata Tuleja, Małgorzata Staniszewska. Bardzo dziękuję wam, dziewczyny, za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Tomasz Słodki, do usłyszenia, do zobaczenia.